Odcinka zagramy w Hero Zero. Tak, i to jest już pierwszy odcinek i w tym odcinku postanowiłem pokazać wam tylko nasze dwie walki drużynowe. Tak, pierwsze to ochrona. Siedzi pieseł. Ja już wam tą walkę pokazuję. O, proszę. Pieseł. Okej, i to jestem ja. Okej. Robi się walka za niedługo. Zadanie nadzwyczajne, no i będzie super. Tak, będziemy mieli po co nagrywać odcinki z Hero Zero. Okej, ludzie, rób się, rób się, rób się. No pieseła my pokonali, ale Strixa, patrzcie jakie. Strix miał staty takie, jakie ja miałem, patrzcie. O takie. Ale teraz mam już lepsze. Okej, pokażę ci. Mam teraz moje staty, teraz mam, o, takie, tak jestem ubrany, czekajcie. Okej, jeszcze jedno. Albo nie, pokażę kogoś, bo obiecałem. Właśnie, pokaż bohatera. To jest Daria, powiedziałem. Pozdrawiam ją. Okej, i teraz tak, jeszcze jedną walkę, no i właśnie z tym gostkiem, z tymi gostkami. Okej, mieliśmy walkę i teraz ją pokażemy, no i skończymy pierwszy odcinek. Okej, tylko z bliska. Okej, i tak, żeby było widać życie, o właśnie. No i Fortis. Dawid wszystkich. Dawid jest kosił. Bronek poziom 5. Okej, no to tyle z pierwszego odcinka. Cześć, żegna się z wami Kamil.